Witajcie, dzisiaj przyjechaliśmy na kontrolę prac budowlanych naszej drogi dojazdowej do naszego ośrodka badawczego i startowego wahadłowców. Tą drogą będziemy właśnie te wszystkie nasze sprzęty lekkie i ciężkie dojeżdżać tą trasą do miejsca, w którym będziemy startować. No i docelowo starty naszych wahadłowców w kosmos. Tutaj już zbrojenie zalewają betonem, wszystkie mury oporowe. O, i ten walec ostatnio kupiliśmy. A, był na OLX. Kierownik nasz. To, co widzicie za mną, to jest wjazd do naszej fabryki, w której będziemy produkować wszystkie nasze wahadłowce, wszystkie części uzbrojenia, elementy startowe rakiet i tak dalej. Więc tędy będzie wjazd. Ukryliśmy to dosyć sporo pod ziemią, żeby oczywiście w razie jak dojdzie do jakiejś niekontrolowanej eksplozji nuklearnej, no, żeby nie było tragedii.
Përshëndetje!
Jak widzicie, nasi pracownicy są bardzo zadowoleni z pracy. Więc cóż, aby do wiosny. Słuchajcie, jesteśmy we wnętrzu naszej fabryki. Tam jest przejście, które będzie doprowadzało już do części dozorowanych z kontrolą dostępu, więc tam już nie każdy będzie miał dostęp, tylko i wyłącznie dział kierowniczy. Natomiast tam dalej oczywiście jest dojazd do wszelkich tych części fabrycznych, hal, w których będą wysoko budowane części wahadłowca. Trochę chłodno tutaj.
W Polsce taka akcja by nie przeszła.
Można zapakować, załadować.
Stary, zrobiliśmy to. Ej, zrobiliśmy to. Wiesz, co sobie Robert jeszcze powinien załatwić?
No.
Mikrofon taki, jaką przypinkę.
Ma.
Masz? A, okej.
Ma.
Masz założony?
Nie.
Myślałem.
Więc tak, to miała być wielka tajemnica, ale ja wam powiem. Tutaj od tego miejsca, tutaj wzdłuż tego wzgórza, począwszy pod tą dolinkę, aż tutaj pod te skały, jak widzicie, tam na samej górze są takie dość specyficzne miejsca. O, taki mały pikniczek rozbiliśmy, więc tam jest koniec tego miejsca. To wszystko ostatnio zakupiliśmy, ponieważ odkryliśmy, że tutaj są złoża dość specyficznego materiału, który można wykorzystać do produkcji paliwa rakietowego, który będzie nam potrzebny do napędzania naszych rakiet i satelitów, które będą startowały właśnie z tego miejsca, gdzie powoli już, jak widzicie, są rozpoczęte prace budowlane na platformę startową.